Mianowicie Smart Fortwo. Że niby do miasta, bo mało miejsca na parkingach, że niby ciasno, to wszędzie się przeciśnie, ale taki chuj jak słonia nos. Wsiadając do Smarta, czujemy się jak w takim sporym dostawczaku. Dużo miejsca, przeszklone wnętrze, w miarę wygodnie, już masz pomyśleć, że to fajny samochód, ale odwracamy się do tyłu i zauważamy szybkę wielkości lufcika w czołgu i okazuje się, że siedzimy w puszce, która podczas uderzenia przy 90 km na godzinę w ścianę lub w jakiś inny pojazd robi nam kompot z wnętrzności. Smart nie jest zbudowany jak zwykłe auto, które pochłania większość energii kinetycznej podczas uderzenia. Jaka kurwa energia? Energia kinetyczna to jest wtedy, jak zapierdalasz do przodu, a energia potencjalna, jak zara masz skoczyć w dół. Wiesz, że potencjalnie masz w chuj energii i jak już skoczysz, to zwiększa się znów twoja energia kinetyczna. Kickster bawi i uczy. Więc Smart nie pochłania tej energii, bo jest pospawany z klatki, w której wozi się duże maciory na spęd. No ale dobra, przecież nie codziennie wjeżdżamy 90 w ścianę lub w inne auto. Po pierwsze, Smart by się do tylu nigdy nie rozpędził, a jeśli nawet udałoby